W meczu 22. kolejki Wielkopolskiej Ligi Juniorów Młodszych Marcinki Kępno pokonały Stal Pleszew 3-0. Spotkanie rozegrano na Stadionie Miejskim w Kępnie. Dla obydwu drużyn była to walka o trzecie miejsce w tabeli. Po wygranej 3-0 bliżej celu są zawodnicy trenera Jacka Falczewskiego, którzy wyprzedzają o 3 punkty swoich rywali.
Wynik mnie cieszy, gra była zbyt nerwowa i przez to było dużo, dużo niepotrzebnych błędów. No ale gdybyśmy wykorzystali wszystkie swoje sytuacje, to powinniśmy wygrać dużo, dużo, dużo wyżej. Tym bardziej, że to my graliśmy na połowie przeciwnika. Oni mieli tylko kontry, aczkolwiek te kontry były groźne, no ale na nasze szczęście skończyliśmy mecz na 0 z tyłu.
Gole w spotkaniu ze Stalą Pleszew strzelali Borys Wawrzyniak, Paweł Barczak i Łukasz Gajewski.
Marcinki były przede wszystkim zespołem dużo skuteczniejszym, tak? Wykorzystały te sytuacje, które miały. Tutaj pewnie będzie rozbieżność, bo ja też miałem tych sytuacji sporo, ale nie wykorzystałem ich, a Marcinki wykorzystały i wygrały zasłużenie 3-0, także tak się ułożył ten mecz.
W następnej kolejce młodzi gracze z Kępna zagrają w Ostrowie z Ostrowią.